Hej, siemaneczko ludziska, z tej strony oczywiście Patryk taksi ZRT Malinowski, a dzisiaj serdecznie witam was w nowym materiale na moim kanale, a zajmiemy się, słuchajcie, dzisiaj nowym update'em, lipcowym update'em w Clash Royale. Zapraszam wszystkich serdecznie na seans i przechodzimy do rzeczy. Okej, słuchajcie, z takich najważniejszych rzeczy, słuchajcie, to oczywiście wyszedł filmik opisujący całą aktualizację, którą chciałbym wam po prostu zaprezentować, wytłumaczyć wam i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, lecimy. Zaczynamy, słuchajcie, oczywiście od filmiku.
Royale is back, and the next update for Clash Royale has tons of great features, including
I tutaj, słuchajcie, już na samym początku możecie zobaczyć, że wychodzi nowa karta, słuchajcie, będzie to Fisherman albo coś takiego, za chwilę podejrzewam, że się dowiemy, jak nazywa. I jak widzicie, słuchajcie, wieżyczki są zakryte, czyli jest to informacja o Skin Towerach, ale do tego za chwilę przejdziemy, lecimy dalej.
Pass Royale
Tower skins.
Pass Royale, okej, skiny do towerów, tak jak mówiliśmy.
We are kicking off season 1 of Clash
Season pierwszy, słuchajcie, czyli zaczyna się od 1 lipca, czyli od jutra zaczyna się, słuchajcie, nowy sezon w Clash Royale. Co, słuchajcie, oczywiście uczcimy, grając na streamku o 20 na moim fanpage'u. Lecimy dalej.
Royale.
It also has two new game modes.
New Game Mode, co proszę, słuchajcie, będą przynajmniej dwa, znaczy dwa nowe tryby gry, okej.
and a brand new card.
Nowa karta, spoczko, to już, słuchajcie, przed chwilą wiedzieliśmy.
Let's get into it. Welcome back to TV Royale. I'm Drew.
I'm Daria.
And I'm Seth.
Remember to subscribe to the channel for more Clash Royale Season 1 news.
Let's get right into it and talk about Pass Royale Season 1. Pass Royale is a new way
Okej, słuchajcie, i tutaj już mamy mowę o Pass Royale, słuchajcie, i mi się to mega podoba, naprawdę. Moim zdaniem to będzie coś zarąbistego, ale sprawdźmy.
for you to get more rewards for what you already do. Pass Royale is going to start with Season 1 and continue with a new Pass Royale every month. Here's how it works. It starts off with a crown chest change. You will no longer be limited to only having 2 crown chests at a time. Every day, a new crown chest will unlock, and players can save up as many of them as they want
Słuchajcie, wydaje mi się, że Pass Royale będzie służyło tylko i wyłącznie do tego, aby gracze po prostu codziennie wchodzili do gry i grali jak najwięcej, słuchajcie. Mega mi się to podoba, zobaczymy, słuchajcie, czy Pass Royale będzie czymś do kupienia, czy może po prostu do aktywowania. Sprawdźmy.
throughout the month. For Pass Royale players, there will be an additional reward with every crown chest you claim, meaning that you
Aha, czyli słuchajcie, codziennie będziecie mogli robić po prostu takiego Pass Royale, czyli otwierać przynajmniej jednego Crown Chesta i jeżeli wam się uda, to dostajecie dodatkowe nagrody. Zarąbiście.
can get really cool exclusive rewards like tower skins, emotes, And more. And we've replaced the final crown chest of every month with a legendary chest. So you know what that means.
Okej, no jedna, słuchajcie, jedna Legendary Chest na koniec każdego sezonu. Zajebiście, podoba mi się to.
And that's not all. Also with Pass Royale, you instantly unlock a unique Pass Royale name effect. You can set up your next chest to start unlocking automatically.
Aha, okej.
Each
Oj, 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 słuchajcie, w końcu, słuchajcie, kolejka do otwierania skrzynek, słuchajcie, będziecie ją mogli dostać tylko i wyłącznie z Pass Royale, zarąbiście, w końcu.
unlocking automatically. Each Pass Royale chest becomes a lightning chest.
W końcu.
Each strike gives you more chance to get the card you want.
Okej.
Unlimited entries and continues for special challenges. This is a big one. If you lose a special challenge with Pass Royale, you can just re-enter for free
A, czyli z Pass Royale, słuchajcie, przy każdym challenge'u będziecie je mogli po prostu jeden raz powtórzyć za darmo, zarąbiście.
without having to pay gems.
Finally, we are adding tower skins to the game. A tower skin is a prize in Pass Royale. Each season is gonna have a unique tower skin, and in season 1 we have Shark Tank.
I słuchajcie, coś, czego mogliśmy się spodziewać już wcześniej, czyli słuchajcie, skiny do wieżyczek. I słuchajcie, każdy sezon będzie miał oddzielny skin do wieżyczek, słuchajcie, i to jest zarąbiste. Mam nadzieję, że słuchajcie, będzie można sobie po prostu wybierać potem na końcu, że będzie, wiecie, jakaś lista skinek do wieżyczek i taka modyfikacja mi się naprawdę mega podoba. Słuchajcie, te skiny do wieżyczek, wiem, że to jest może taki malutki szczegół, ale według mnie będzie to coś zajebistego. Lecimy dalej.
Both emotes and tower skins are exclusive to the season, but once you get them, they're in your collection.
Okej, była nowa emotka. Czyli prawdopodobnie, słuchajcie, jeżeli zdobycie raz, będzie już w kolekcji. Nie wiem, czy tylko z emotki, a czy do tego będą jeszcze wieżyczki? Zobaczymy.
You can get Pass Royale at any point during the season, and all the Pass Royale rewards will become available for you.
Season 1 will be bringing the Flood to Clash Royale. The Flood will be bringing a new look, a new arena, and
I tutaj oczywiście, słuchajcie, mamy już nową postać, Floyton, tak? Jakoś tak się nazywa.
a new troop. Fisherman uses his anchor to hook enemies and pull them towards him, stunning them
A, Fishman, dobra. I słuchajcie, nowa umiejętność, której jeszcze nie było, czyli przyciąganie, takie bezpośrednie przyciąganie, słuchajcie, według mnie Fishman naprawdę bardzo dużo zmieni, jeżeli chodzi o deki w Clash Royale, słuchajcie. Tutaj ja sam osobiście, słuchajcie, będę starał się dropnąć tą kartę jak najszybciej, według mnie będzie ona zajebista i będę nią grał.
for a brief period, where he'll then give them the old fish slap and do some damage.
Pyk, Fish Slap.
Fisherman can also use this new unique grappling ability
I słuchajcie, w takim razie może się oczywiście przyciągać też do wieżyczek. Dodatkowo zobaczcie, tu jeszcze się pojawia slow.
To pull himself to enemy buildings and towers, dealing damage in the process.
Tak, słuchajcie, przy pierwszym ataku jest slow, o kurcze.
Fisherman is a legendary that unlocks in Hog Mountain. His hook mechanic is something we've never done on a troop before, and he's going to unlock a ton of fun new combos.
Okej, nie, słuchajcie, naprawdę tych kombosów będzie tutaj bardzo dużo.
Fisherman will also be bringing his arena to Clash Royale, the Fisherman's Float. Fisherman's Float will replace Legendary Arena for the entirety of Season 1. Get ready to battle on a boat.
Czyli nowa arenka, słuchajcie.
The first time you'll see Fisherman in the flood is in the newest game mode called Wild Fisherman.
Fisherman Catch after filming, okej, re-renamed, okej, spoko, czyli Fisherman Catch. Złapać, słuchajcie, Fishermana, okej. Złapać rybaka. Ale słuchajcie, naprawdę, według mnie, słuchajcie, ta legenda będzie zarąbista.
And every new season will include special challenges that match the theme of the season. So when you're
O kurde, ludziska, zobaczcie!
include special
Tylko i wyłącznie jednostki latające, ale zarąbista opcja.
challenges that match the theme of the season. So when your arena gets flooded, where do you go? You take to the skies! Keep your eyes out for Floodhounds coming this
Floodhounds take to the skies. Dobra.
One change coming to special challenges is we are removing the base chest reward that you get for wins and taking those rewards, putting them into the milestones. You'll be getting the same amount of rewards, just structured a little differently. We've heard your feedback about many of the more difficult quests and lowered the requirements on quests like play buildings. We've also made it so that all battle quests can be completed in 1v1, 2v2, challenges, or global tournaments. The goal has been to make quests more accessible, easier to complete, and not restrict you into what game modes you like to play.
Aha, okej, spoko.
We hope you
Słuchajcie, spoko, czyli zmienili kilka rzeczy w questach, czyli na przykład musicie zagrać po prostu 50 spelli, nieważne, słuchajcie, na przykład use fireball, a po prostu play 50 spells, słuchajcie, w każdym modzie, jakim będziecie chcieli, nieważne gdzie.
enjoy it.
Podoba mi się to.
That is it for TV Royale. It's a huge update coming soon, and we can't wait to share it with you.
Don't forget to like and subscribe to our channel.
And get ready.
I okej, kochani, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi, słuchajcie, o update'ik. Calutki update'ik, który naprawdę masakrycznie mi się podoba, słuchajcie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym update'cie, a ja was, słuchajcie, jeszcze chcę zaprosić na chwilę na Clash Royale, słuchajcie, otworzymy sobie darmowego Magical Chesta, który pojawił się dzisiaj. Także, słuchajcie, otwieramy sobie darmowego Magical Chesta, to jest, wiecie, taka zachęta, żeby ludzie chyba się wcisnęli po prostu do tego nowego seasoniku. Mnie się oczywiście to bardzo podoba. No i kochani, nie mogło zabraknąć legendy, nie mogło zabraknąć legendy. A cóż to za legenda? Uwaga, 3, 2, 1, bang! Log! Log mi się, słuchajcie, mega przyda, ponieważ ostatnio w nowym decku będzie on przeze mnie naprawdę grany. No i niestety już tutaj więcej nie zakupię. Do tego mogę sobie odebrać jeszcze jakiś ten, jakiegoś epiczka.
No i cóż, tornadko kupimy. Będę musiał, słuchajcie, je wrzucić na poziom wyżej, także jasne, kupujemy tornado. No i koniec, z takich rzeczy to praktycznie byłoby na tyle. Chciałbym was, słuchajcie, naprawdę serdecznie zaprosić na jutrzejszy stream, ponieważ, słuchajcie, jutro naprawdę będzie grubo na kanale. I słuchajcie, oczywiście dzisiaj też będzie stream, będziemy wbijać Grand Championa, ponieważ, słuchajcie, jest to dla mnie mega obecnie ważne. Także widzimy się dzisiaj na streamku, do zobaczyska. Mam nadzieję, że słuchajcie, cały update'ik wam się podobał, mi naprawdę niesamowicie, jest to zarąbista opcja, słuchajcie, zarąbisty update'ik, także nie mogę się doczekać, aż w końcu go sprowadzą, a ja zapraszam na kolejne materiały. Trzymajcie się, yo!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.